Dziś w środku nocy z Muzeum II Wojny Światowej usunięto jednego z największych polskich bohaterów, rotmistrza Witolda Pileckiego. Usunięto świętego ojca Maksymiliana Kolbe. Po rodzinie Ulmów została czarna ściana. Przed chwilą konferencję w tej sprawie robił prezes IPN-u Karol Nawrocki.
Światowej, że tego typu zachowania nie zostaną zapomniane przez Polskę.
Wyraził
Wycinanie i kastrowanie ojca Kolbe, rotmistrza Pileckiego i rodziny Ulmów będą głęboko w naszej pamięci.
Nawrocki wyraził swoje słuszne oburzenie, bo to nie tylko usuwanie polskich bohaterów, w tym Inki, Pileckiego, z programów nauczania w polskich szkołach, to nie tylko już wyrywanie ich tablic z murów polskich ministerstw, to również usuwanie ich z polskich muzeów. Dlaczego? Czy Tuskowi i jego ludziom